My name is Baxton and today I gonna cook for you some dinner. Moi drodzy, ja robię sobie zwykłą jajecznicę, wziąłem sobie polędwicę. Generalnie rzecz biorąc, gdybym miał tutaj oliwę z oliwek w sprayu lub zwykłą, to bym sobie tutaj coś zrobił. Aktualnie w tym domu nie ma nic, więc sobie po prostu smażę to na wodzie. Ale spokojnie, za chwilę wchodzi tutaj jajóweczka. Szkoda, że nie mam boczku, bo wtedy tłuszcz z boczku mógłby posłużyć mi jako podstawę do zrobienia jajecznicy. Aktualnie po prostu robię ją na sucho, ale spokojnie jest na szósteczce. Zmniejszymy sobie troszeczkę naszą indukcję, żeby po prostu jajecznica wyszła bardziej creamy, czyli kremowa. I moi drodzy, tak właśnie to wygląda. Mamy tutaj teraz mamy tutaj naszą polędwicę, która jakby będzie naszym dodatkiem do jajecznicy. Teraz tutaj jajecznicę, którą zrobiliśmy, trzy jajeczka, pieprz, sól, czyli ogólnie podstawa naszego jedzonka. Czy posiadamy coś, co będzie nam mogło posłużyć jako bazę? Mamy troszeczkę masła klarowanego, które użyjemy do zbudowania bazy naszej super jajecznicy pół. I teraz masło klarowane zostanie na rozżarzone już w patelni. Mało masełka, ponieważ jakby jesteśmy, mam już dwa tysiące kalorii dzisiaj zjedzone. Teraz możemy wykorzystać tą szynkę jako rozprowadzacz do patelni. Patrzcie to. Pięknie to wygląda. Mieszamy żółtka i białeczko. Zobaczcie, jak to napierdala. Mamy tutaj pięknie wyglądającą jajecznicę. Co prawda leciutko się ścięła. Czy smakuje? Bardzo dobra. No i tak mogłoby wyglądać w sumie to życie. Robiłbym live'y. Pracowałbym może nad płytą własnego Bena. Może bym tutaj kupił gdzieś jakąś kabinę, gdzie mógłbym coś wygrywać. Napisałbym książkę. Popracowałbym nad jakimś projektem stricte ogarowym albo na przykład nad reorganizacją, tak żeby cały dzień coś robić. Robimy.